Ciekawym trafem dzieje się tak, że zarówno Biuro Literackie, jak i my powiązani jesteśmy z bibliotekami. Z, z biuro akurat z Biblioteką Miejską, my z, z Biblioteką Wojewódzką. A ja mogę się tylko cieszyć, że po prostu znalazło się takie miejsce, w którym powiedziano tak dla tego typu działań, bo to wcale nie jest, nie jest czymś, czymś powszechnym, prawda? Celem serii Wielkopolska Biblioteka Poezji było publikowanie książek autorów debiutujących i wydających kolejne swoje książki poetyckie w Poznaniu i regionie. Natomiast z serii Biblioteka Poezja, Poezji Współczesnej publikowanie najciekawszych naszym zdaniem książek autorów średniego i młodego pokolenia publikujących książki poetyckie w Polsce.
Możemy tutaj przeczytać autorów wschodzących, autorów ryzykujących. Natomiast jeśli chodzi o te serie, gdzie ukazują się zbiory poetyckie, no to są już klasyczne i niezbywalne książki w tym momencie.
Tak się chyba składa, że w rezultacie działalności wydawnictwa Biblioteki Wojewódzkiej powstaje rodzaj pa- panoramy współczesnej polskiej poezji. Jest to panorama zarządzana przez intuicję i pewną dozę chaosu.
Jest to chyba jedyna taka rzecz, która jest wydawana w Poznaniu od kilkudziesięciu lat. Wszyscy w Polsce już ją znają, nie tylko w Polsce, ale i w Europie i być może na świecie. Odzywają się ludzie, którzy chcą tłumaczyć te tomiki, wydawać w innych krajach.
To jest zupełnie inne spojrzenie na, na polską lirykę dwudziestego i dwudziestego pierwszego wieku. Czy to naprawdę jest tak, że, że, że najważniejszym polskim poetą jest Miłosz, Herbert i, i, i Szymborska?
Najważniejsze jest to, aby z, no, no, znajdować nowych autorów. Między innymi chyba temu służą te działania poznańskie również, że szukamy jak, jakby młodzieży, tak? Prawdopodobnie ten wchodzący tutaj człowiek może być całkiem dobrym poetą wkrótce, jeżeli zechce być, tak?
No ja bym sobie życzył, żeby przynajmniej kilku tych autorów naszych jakoś tam zaistniało szerzej, w szerszej jakby świadomości czytelniczej i myślę, że, że, że kilkunastu, kilkunastu ma szansę.
Jest kij wsadzony w mrowisko. Zobaczymy, zobaczymy jak, jak to będzie wyglądało dalej.
Proszę bardzo, Kira Pietrek, faktyczny debiut i faktycznie wielkopolski. Jedna książka w dwóch okładkach. Mieliśmy dwie okładki do wyboru, podobała nam się jedna i druga, no i, no i w większości przypadków zdarza się tak, że książki mają u nas po prostu dwie okładki.
Nowa poezja to jest zawsze odpowiedź na nowe czasy, na nową wrażliwość, na nowy język, albo ściślej mówiąc, na brak pewnego języka, takiego, za pomocą którego moglibyśmy e, odpowiedzieć sobie na pytanie, naj, najogólniej mówiąc, co się dzieje.
To, co nazywamy nową poezją, trwa już ponad dwadzieścia lat i na tej podstawie da się powiedzieć, że parę nazwisk, w tym Sosnowski, na pewno zostaje.
No wiadomo, Marcin Świetlicki był ważny. Pierwsza dekada dwu, dwu, dwutysięcznych lat no nie jest jeszcze jak, jakoś tam podsumowana, no i bardzo dobrze, ponieważ no, chyba nikt o zdrowych zmysłach nie, nie wskazywałby jakichkolwiek typów.
Dobrze pamiętam, prawda? To był dziewięćdziesiąty rok, kiedy się ukazuje Płótno Zagajewskiego. Zagajewski jest przecież poetą bardzo wysoko wtedy cenionym, nawet tak. Dzisiaj czasami wracam do wierszy z tamtego tomu. Zupełnie niedawno wróciłem do... do...
Polska poezja współczesna ma się naprawdę dobrze, co widać po antologiach poezji polskiej, które powstają za granicą. To w bardzo wielu krajach, i skandynawskich, i wschodnich, i zachodnich, i cieszą się tam ogromnym powodzeniem.
To są tego typu tomy poetyckie, które niekoniecznie chcą się podobać na przykład, tak? Niekoniecznie chcą się uśmiechać do tych jakichś takich medialnych rytuałów, tak? Natomiast jednocześnie właśnie proponują coś takiego, co jest, co jest, co jest wartością indywidualną.
Poezja ostatnich dwudziestu lat zrobiła bardzo dużo, żeby w, y, stworzyć forum wypowiedzi dla tak zwanego duchowego życia współczesnych ludzi. Znaczy, a jako że to forum niespecjalnie jest związane z tą tradycją, do której przywykliśmy, no, będąc czytelnikami, nie wiem, Zbigniewa Herberta, Adama Mickiewicza, Norwida może mniej, bo akurat Norwid jest bardzo ważny. Wydaje mi się, że strasznie dużo polska poezja ostatnich dwudziestu lat powiedziała o naszej duchowości.
Po tym przewrocie dokonanym przez tłumaczy polskich i środowisko literatury na świecie, czyli Bogdana Zadurę, Andrzeja Sosnowskiego i całej tej naszej wspaniałej ekipy, poezja polska spuściła z siebie trochę powietrza, strąciła z piedestału tego autora, który wcześniej był chyba takim dziewiętnastowiecznym autorem, Panem Bogiem trochę. No i teraz autor i nadawca, nadawca i odbiorca są takimi przyjaciółmi, którzy siedzą w knajpie i jeden się drugiemu zwierza.
Znaczy miejsce poezji w współczesnej kulturze jest miejscem peryferyjnym absolutnie i podobnież jest, jest z miejscem poezji na rynku. Znaczy to są pozycje absolutnie peryferyjne, ale co nie znaczy nie, nie obsadzone przez konsumentów. Nic nie jest tak fajne jak target, który znajdziesz na boku.
Masowy odbiorca nie istnieje i w sumie ubiegamy się o, o względy bardzo pojedynczego odbiorcy, bardzo pojedynczego czytelnika, tak samo jak ubiegamy się o względy pojedynczej osoby w związkach partnerskich.
Ponieważ bym się spodziewał krzywdy, gdybym przeczytał cały tekst, to zapowiadam, że tekst ma pięć części, czytam tylko pierwszą, aby powiedzieć, że jest pewien modus czytania.
To nie jest chyba towar, który się dobrze sprzedaje. Myślę, że ma pięciuset czytelników i jest to liczba bezwzględna, która się nie zmienia właściwie niezależnie od tomiku, no chyba że jest to książka opatrzona etykietką Nagroda Literacka Nobla.
Nie ma co mówić o tym, że internet uratuje nas jakoś, jednak czytanie walącym światłem po oczach środowisku jest trochę inną czynnością niż czytanie książki czy słuchanie wiersza, bo jednak to jest też coś, co dla mnie jest istotne, no i oczywiście jest nieodłączną, nieodłączną częścią poetyckiego życia literackiego w Polsce, że poeci przede wszystkim czytają i mają przede wszystkim słuchaczy. Natomiast czytelnik jest naprawdę tą, tą, tą postacią niewiadomą, tym X.
Trzeba je splatać, rozplatać, chwytać, zarzucać, tonąć wraz z nimi. Całe życie na krzyż i do morza. Całe życie na krzyż i do nieba. To one, te rozciągnięte niemożliwie druty wierszy.
Jest rzeczywiście tak, że kupno książki poetyckiej to jest snobizm.
Nie wiem, kto kupuje. No kupują jacyś fanatycy, ponieważ książki poetyckie paradoksalnie są dość drogie.
Być może poezja jest jedną z takich niewielu sfer, która pozwala nam nie myśleć o rzeczywistości, o wymianie myśli w kategoriach produktu.
Poezja jest skazana na niszę, bardzo fajnie, ja się bardzo cieszę i bardzo bym chyba posmutniał, gdyby nagle wszyscy wchodzili z książkami poetyckimi pod pachą. Gdybym jechał tramwajem, nie wiem, bym nagle zobaczył, że wszyscy czytają <laughs> wiersze, to bym, to bym wysiadł z tego tramwaju.
Pamiętam doskonale czasy, kiedy książki się zdobywało i jak no, większość ludzi interesujących się literaturą z mojego pokolenia, mam na koncie również parę tomików przepisanych, ręcznie przepisanych w całości, bo tomik był nie do zdobycia.
No my mieliśmy taki pomysł, żeby książka poetycka Wyróżniła się spośród innych książek leżących powiedzmy na witrynie księgarskiej czy, czy, czy w księgarni na półce, żeby ona była nie tylko zbiorem interesujących tekstów poetyckich, ale również żeby była ciekawa jako przedmiot artystyczny.
Ta grafika na okładce jest bardzo służebna wobec tych wszystkich pomysłów, jakie ma autor. Czasami punktem wyjścia jest zdjęcie, yy, które zrobił poeta, albo jego ulubione zdjęcie, albo e, stara pocztówka gdzieś tam yy, znaleziona, wyszperana. To jest często kwestia, nie wiem, improwizacji albo mało świadomego procesu. Bardziej to jest taki automatyzm skojarzeń. A im dalej od, od poezji i takiego stereotypowego podejścia do, do, do projektowania tomiku, czyli piórka umaczanego w, w takim pękniętym serduszku albo jakiegoś gołąbka, to mm, nie wiem, wystarczy odejść troszeczkę od tego i pokazać starą zabawkę z McDonalda i, i to właściwie już jest wszystko.
I to jest moja ulubiona, zresztą Piotr też ją bardzo lubi. Rysunek z Catherine Deneuve z filmu y, Piękność dnia Buñuela. Te są fajne, te dwie.
No fajnie wyglądają, ale szkoda mi tych piesków, one są takie malutkie tutaj z tyłu. To też...
Śliwy nie ma, a śliwa był fajny bardzo.
No ale śliwy w ogóle nie mam egzemplarza.
Wiesz, mhm. Sommer zrobił wróbelka, to było też bardzo wzruszające. Zdjęcie zwykłe z aparatu cyfrowego.
Mhm. Jest zupełnie inna jak na serię, ale bardzo ujmująca jest ta fota, bardzo wzruszająca, użyta na, na okładce. Jest symetryczny, czytelny.
Dla mnie jest ciekawym i niezaprzeczalnym fenomenem to, że ludzie w ogóle decydują się uprawiać literaturę w dzisiejszych czasach, ponieważ jest to działanie wręcz e, antypopulistyczne i bycie z własnej decyzji w tak zwanym ofie.
Na początku musi być to coś, to znaczy ktoś musi mieć e, coś do powiedzenia światu, tak? No i przejście z ulicy na, z jednej strony ulicy na drugą stronę to jeszcze nie jest powód do ogłaszania światu tego, że, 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 że ma się doświadczenie, tak? No a poezja, jeśli nie wyrasta z jakiegoś takiego e, życiowego doświadczenia, No to jest do dupy, krótko mówiąc. No.
Wydaje mi się, że ten głos, w którym, powtarzam, doświadczenie odzyskuje rangę, odzyskuje ciężar, e, dzięki temu także, że nie jest y, czymś łatwo się wypowiadającym.
Po prostu od paru ładnych tysięcy lat coś trwa. Nie sposób tego czegoś wytłumaczyć, a to coś nazywa się literaturą.